Tyle ludzi jest tutaj, że już widzę, że będzie dużo gadania. Dobra, hologram informacyjny.
In the latest news today, the Onderon Space Forces confirmed that a Republic military craft initiated the space battle over our planet.
Najnowsze doniesienia onderońskie siły kosmiczne potwierdziły, jakoby to republikańska armada była inicjatorem bitwy nad naszą planetą.
Sources inside the military say the first shots of the massive battle were fired by the Republic vessel, the Ebon Hawk.
Wywiad wojskowy utrzymuje, że pierwszy strzał oddał republikański statek Mroczny Jastrząb. Okej.
The Ebon Hawk is a capital-class vessel and it destroyed 15 Onderon military fighters before being destroyed by Colonel Tobin's forces.
Mroczny Jastrząb zestrzelił 15 onderońskich myśliwców, zanim zdążył go unieszkodliwić wojska pułkownika Tobina.
Queen Talia is expected to make an announcement later today.
Serio? Nawet jednego nie zastrzelił.
Whether her support of the Republic will falter due to this attack is unknown.
Królowa Talia zamierza przemówić dziś wieczorem. Nie wiadomo jednak, czy jej poparcie dla Republiki nie zmalało po dzisiejszym incydencie. Okej. Fajnie w ogóle, że zestrzeliliśmy 15 myśliwców, nawet o tym nie wiedząc.
I can't believe the Republic assaulted our space forces.
Pracownik, obywatel.
That space battle has caused hell with our schedules. Our quotas for shipments are going to be late again.
Obywatel. Obywatel, obywatel. Żołnierze, żołnierze. Co? Strażnik punktu kontrolnego. O nie, biedne te. Zobaczymy, co oni tutaj wykombinowali. Jeźdźca bestii. Poskromiona boma. To zwierzę wygląda niespokojnie.
Fair winds to you, Offworlder. Is it too much to hope that you are a Telosian merchant?
Pomyślność uśmiecha się do ciebie, przybyszu. Mylę się, myśląc, że jesteś telozjańskim kupcem? Nie jestem kupcem.
The winds still taste of misfortune.
Pomyślność zatem nadal nie uśmiecha się do mnie.
Our beasts.
Bestie dalej będą czekać w klatkach.
I am a beast rider.
Kim jesteś?
I have flown great distances gathering the animals you see here.
Jestem jeźdźcą bestii. Pokonywałem wielkie dystanse, gromadząc zwierzęta, które tu widzisz.
We keep hoping that Ithorians or Telosians get through the Space Force's searches so that we can sell them.
Ciągle mam nadzieję, że Itorianie albo Telozjanie przedostaną się przez wojskowe siły przeszukiwawcze, żebyśmy mogli je sprzedać. Opowiedz mi o tych jeźdźcach bestii.
Our people have been here for centuries, though we were not always one with the wilds of Onderon.
Nasz lud był tutaj od wieków, chociaż nie zawsze byliśmy jednością z dziczą Onderonu.
In ancient times, our people were criminals, prisoners who were cast out of Iziz and sentenced to die by the beasts in the wilds.
W starożytnych czasach nasz lud składał się z kryminalistów i więźniów, którzy zostali wygnani z Iziz, skazani na śmierć w dziczy. Jak się trzęsą te bomy, te małe tam w klatkach.
But our ancestors learned how to survive and even tame the mighty beasts. They became our strength and companions.
Stali się naszą siłą i kompanami. Walczyliśmy bez końca z Iziz o zasoby i przetrwanie.
We fought endlessly with Iziz for resources and survival. But 2 generations ago, an Iziz princess named Galia and a great beast rider hero, Oron Kira, married.
Okej. Okay. Isis w ogóle. Isis. <laughs> Ledwie generację temu księżniczka Isis o imieniu Galia i wielki bohater jeźdźca bestii o imieniem Oron Kira pobrali się coś tam, coś tam.
They united our peoples, but now things are unraveling. Even the beasts can smell it in the air.
A to wszystko się wyjaśnia, nawet bestie czują to w powietrzu. Dlaczego tyle od twoich bestii?
Telos was attacked by Darth Malak in the Jedi Sith War. The surface was completely destroyed.
Został za... O kurde, Darth Malak jeden.
The Ithorians have been searching for appropriate wildlife to create new Telos, but their merchants are stalled.
Itorianie szukają odpowiednich form dzikiej fauny do stworzenia nowego Telos, ale ich kupcy są zatrzymywani na blokadzie. A powiedz, nie, dlaczego Telos chce twoich bestii?
Telos was
Dobra, to już się pytałem. Twoje bestie wydają się być niespokojne.
They have been kept in their cages for a long time.
One są trzymane w tych klatkach już od dłuższego czasu, ale czasem czuję, jakby coś innego na nie wpływało, jakby
Yet at times, I feel as if
Beasts can be sensitive to the currents within cities and people.
coś się przerażało.
When such things are disturbed, the beasts may echo it.
perhaps it is the city itself. Iziz has fallen upon dark tide.
Iziz położona jest w dziczy, a ulice stają się coraz niebezpieczniejsze. Okej. Dlaczego masz tak wiele bestii w klatkach?
These beasts you see here are for delivery to Telos, but the Republic vessels that transport them have to wait for thorough and needlessly long searches.
Bestie, które tutaj widzisz, są przeznaczone do transportu na Telos, ale statki Republiki muszą uciekać na gruntowne i niepotrzebne długie przeszukiwania, więc miasto muszą czekać.
So the city is stacked with caged beasts waiting for their ships. We have stopped gathering beasts now, but they still fill the city.
Przepełnione bestiami w klatkach. Zaprzestaliśmy oswajania bestii na jakiś czas, ale wciąż ich pełno w mieście.
Drexel and Ryder, the Ithorians brought wealth and prosperity.
Drexlowi jeźdźcom i Torianie przynieśli bogactwo i pomyślność. Nasza kolonia prosperowała, ale teraz...
Our settlements prospered. But now,
Dobra, na mnie już czas, żegnam. Wygląda niespokojnie. Oswojona boma, oswojona boma. O, jaki ten biedny, jak się boi. Łapką się zakrył. Oswojony kanuk.
calm, calm. What?
O nie, co się dzieje? Kurde, klatka się otworzyła.
Run! The Boma is out of control!
Wyrwała się spod jego kontroli. Szybko, trzeba ją zabić. Omamienie bestii. No i co, nie możemy jej z powrotem do klatki? Trochę głupio. Ja bym chciał ją do klatki z powrotem. No ale dobra, jak musi zginąć, to musi, no. Okej. Po problemie.
I don't know what to say.
Nie wiem, co powiedzieć. Słyszałem o czymś takim różne opowieści, ale uznałem je za zmyślone plotki.
I've heard stories, but not since the first Drexel have I lost control of the beast.
Przepraszam najmocniej. Od czasu pierwszego Drexla nie straciłem panowania nad bestią.
I apologize profusely. Here, I give you these credits for the danger I put you in.
Proszę weź kredyt za to, że naraziłem cię na takie niebezpieczeństwo. Myślisz, że parę kredytów ułatwi sprawę. <laughs> Dziękuję ci za kredyty. Nie są konieczne.
Please keep them. It salves the shame my beast's behavior has brought me.
Zatrzymaj je, proszę. Oszczędzą mi wstydu, jakie przysparzyło mi zachowanie moich bestii. Co się stało? Dlaczego bestie mnie zaatakowały?
The beasts grow more agitated by the day.
Bestie w ciągu dnia stają się coraz bardziej niesforne.
The stories say that the smoldering fires of city politics cast a smoke they can smell and breathe.
Wieści głoszą, że tlący się żar polityki tego miasta wytwarza dym, który one czują i wydychają. Powracają więc do swojego pierwotnego instynktu.
They revert to their primal instincts. As As you've just seen, when they get this way, not even a skilled beast rider can control them.
Jak już zdążyłeś zauważyć, kiedy wchodzą na tę drogę, nawet doświadczony jeźdźca bestii nie może nad nimi zapanować.
As soon as I leave here, I will talk with my family.
Jak tylko opuszczę to miejsce, porozmawiam z moją rodziną.
There is much to be discussed.
Mamy sporo do przedyskutowania. Na mnie już czas, żegnam. Punkty jasnej strony mocy, okej, dzięki.
Yes.
Kreja. Naucz mnie więcej o mocy.
Very well.
Możesz mnie czegoś nauczyć? Nie, później z nią sobie pogadam. Najpierw musimy pozwiedzać. Tutaj widzę jakiegoś kupca mamy. Margar. Hello, Margar. Ty, chodź tu bez moich potężnych broni i tarcz, będziesz słaby i bezbronny. Oferta specjalna tylko dla ciebie. Akwaliszański kupiec, w ogóle nawet nie wiem, nie pamiętam jak ta rasa się nazywa, ale widzę, że niejacy Akwaliszanie. Czy ty czasem nie powinieneś zajmować się łamaniem kończyn jakiemuś bitowi? Nie masz nic, co by mnie zainteresowało. Zostaw mnie w spokoju. Kretynie, nie potrzebuję twoich śmieci, by być silnym. Co wiesz o Iziz? Wszystko tutaj zmienia się w brudny stos. Wojsko jest straszne. Królowa tu rządzi, ale wiele jej żołnierzy jest bardziej zły człowiek. Nie pozwala mi sprzedawać moich dóbr w Iziz, ale jak może powstrzymać złych ludzi bez wielostrzałowych blasterów i tarcz energetycznych? Co wiesz o królowej generale? Niektórzy mówią, że królowa Talia jest słaba, inni z kolei, że nie. Jednak faktem jest, że pragnie zostać z republiką. Natomiast generał Waklu, jej kuzyn, jest bardzo potężnym człowiekiem i myśli, że republika to kłopot. Republika ściąga mnóstwo zagrożeń na swoich członków, ale Waklu jest jeszcze gorszy, bo nie pozwala mi na sprzedawanie moich dóbr w Iziz. Co masz na sprzedaż? Wewnątrz miasta kwitnie przestępczość, a głupi Onderonianie nie pozwalają tam handlować bronią. Potrzebują moich towarów, żeby się bronić. Ale oni mówią, że moje dobra są zakazane, więc wszystkie te mordercze narzędzia stoją tu nieużyte. Ale jak dla ciebie specjalna wyprzedaż. Od nieszczęścia Margar. Chciałbym zobaczyć towar, który masz na sprzedaż. Szata ucznia Matukaj, szata mrocznego padawana. Czy ja nie mam tej szaty ucznia Matukaj przypadkiem? Jejku, co my tutaj mamy za ciekawe rzeczy? Dobra, broń. Blablabla. Z broni to nic ciekawego. Dobra, pancerze, szaty. Szkoda, że nie można jakoś porównać z tym, co się nosi aktualnie. Hełm świadomości, oślepiacz arkaniański. Monarszy wizjer, perswazja plus 2. Ograniczenie łuki, nie mogę tego nosić. Pochłaniacz dźwięku. Monarszy wizjer? To było całkiem ciekawe. Różne, różne. Co to masz w różnych? Ogniowo wibrujące. Okej, nakładka dźwiękochłonna typu pierwszego, zwykłe ostrze z muliny. Średnie ostrze dewaroniańskie.
Stamtąd nic, ale nie wiem, czy tego monarszego wizjera by sobie nie sprawić. Bo jest całkiem ciekawy. Cena 1800, a też i tyle tych kredytów mamy, że... W ogóle ten wizjer jaki drogi jest. 1800. To już szaty są tańsze. 90, 300. To chwila, zamknij. Zobaczę sobie, co mi to daje. Modyfikator trafienia, spostrzegawczość, ukrywanie się, zręczność. Kurde, całkiem fajniejsze to jest. Tylko że fajnie by było w końcu, jakby właśnie było widać jej twarz. Byłoby całkiem sympatycznie. A może kupię najwyżej komuś innemu założę. A ta moja szata, co ona ma? Do obrony 1, charyzma 2, regeneracja mocy 1. Okej. Dobra, może wezmę sobie to na głowę. Co to tam było? Jak to było? Monarszy wizjer. A wezmę sobie kupię, a co? Pochłaniacz dźwięku. Ciężki kombinezon, szata ucznia Matukaj. Nie wiem, żeby też nie wziąć. No, wezmę to, może da się jakiemuś scholiaście albo innemu Atonowi. Pewnie i tak wywaliłem pieniądze na darmo. Szaty szarych Jedi ja mam. Szata ucznia Matukaj. Ktoś nosi tą szatę już, tylko nie pamiętam, komu dałem tą szatę. Nie dałem Wizas przypadkiem tej szaty? Tam na tym księżycu? Dxun? Dobra, perswazja, charyzma. Ciekawe, jak w tym wygląda. Okej, jakoś dziwnie. Monarszy wizjer. <laughs> Ale całkiem spoko ona wygląda w tej masce tlenowej. Nie no, nie wiem, czy nie wrócę z powrotem na tą maskę. No, całkiem fajne ma te... No... właściwości, o, brakowało mi słowa. Dobra, Kreja, to może tobie damy monarszy wizjer. Perswazja, proszę bardzo. A tobie też coś damy. Hełm świadomości. O, albo... To? No, niech ma to. Chłopak. Dobra. Kreja, widać to u ciebie? Nie widać. U niej to nic nie widać. Dobra, jeszcze z nim pogadajmy.
Co można na sprzedaż? A, dobra, to się pytałem. Co jeszcze jest? Aqua... Dobra, to tym się zapytam. Nie wszyscy akwaliszanie tak robią. Ponadto bitowie są trudniej do naciągnięcia. Ja zarabiam kredyty poprzez sprzedaż rzeczy do wyrządzenia krzywdy ludziom. A w Iziz jest wielkie zapotrzebowanie na broń, zbroje i inne rzeczy. Dobra. Dla mnie już czas, żegnam. Dobra, to lecimy. Onderoniański żołnierz. Dobra, tam wrócimy na nasz ten statek. Tutaj chyba nie przejdziemy.
General Vaklu was an underground resistance leader during the Mandalorian occupation.
Tak, nie przejdziemy, czyli mamy tylko jedną drogę. No to lecimy tamtędy. Szybki sejwik.
Halt, Offworlder.
I co? Wpuścicie mnie?
You'll have to answer some questions before you go into the city.
Stój, przybyszu, będziesz musiał odpowiedzieć na parę pytań, zanim wejdziesz do miasta.
What is your business on Iziz?
W jakim celu przybyłeś do Iziz? Perswazja mocą. Nie wydaje mi się, by moje interesy powinny cię obchodzić. Perswazja. Czy możemy przyspieszyć formalność? Wygląda to, że obydwu nam się śpieszy. Mój pobyt to moja sprawa. Jestem tutaj, by kupić towary, jestem kupcem. Plotki głoszą, że gdzieś tutaj jest mistrz Jedi. Szukam go. Dobra, perswazja mocą.
I don't think your business is any concern.
Minds are only weakened when forced to follow familiar patterns.
Umysł jest osłabiony, gdy zmusza się go, by podążał za podobnymi wzorcami, ale czasem te wzorce działają przeciw tobie, wspierane przez lojalność lub poczucie obowiązku.
Sometimes those patterns work against you when backed by loyalty or duty. Use your power carefully.
Używaj swoich mocy z rozwagą. Słusznie, Kreju, ale potrzeba dyskrecji. Co? Ale potrzeba dyskrecji przeważyła ryzyko? Co? <laughs> Wiem, co robię. Nie z kimś takim jak on. Tymi w jego typie można łatwo manipulować. Słusznie, Kreju, powiem jej.
A debatable point, but what is done is done.
To punkt do dyskusji, ale tego, co zostało zrobione.
Not only is your business not my concern, I can't see.
Perswazja, o już same perswazje. Odpowiedziałem na wszystkie twoje pytania dla twojej satysfakcji. Teraz pozwól mi odejść. Nie masz potrzeby, by mnie jeszcze kiedyś wypytywać o cokolwiek. Puścisz mnie, bym mógł załatwić swoje interesy i zapomnieć, że mnie kiedykolwiek widziałeś. Mogę już iść? <laughs> Odpowiedziałem na wszystkie twoje pytania.
You're free to go.
Nie będzie.
Don't lose your starport visa.
Okej. No, uzyskane wpływy Kreja, czyli tak jak mówiłeś, Kamilos. Także trzeba będzie pogadać sobie jeszcze z Krejem na różne ciekawe tematy. Dobra. Gdzie jesteśmy? Plac handlowy, Onderon. Wieżyczka obronna, tutaj jakieś zgromadzenie.
Let's hurry this up. I want him escorted out of here quickly.
This is outrageous. I'm not a spy.
To oburzające, nie jestem szpiegiem, jestem dziennikarzem z Głosu Iziz.
I'm a journalist for Iziz.com.
You're a Republic spy, and your propaganda will be silenced.
Jesteś szpiegiem Republiki, a twoja propaganda zostanie uciszona.
We are taking you back to our barracks for interrogation.
Zabieramy cię z powrotem do baraków na przesłuchanie.
But, well, you can't be serious.
Co? Nie możesz mówić poważnie.
You accuse me of propaganda?
Oskarżasz mnie o propagandę? Mam dowód, że Waklu podtrzymuje informacje w sprawie tej zwanej
I have proof that Vaklu is with...
One more word of treason out of you.
Republiki.
What are you looking
Jeszcze jedno słowo potwierdzające twoją zdradę. Na co się patrzysz?
Please, ma'am, help me.
To nie twój interes.
Vaklu's troops won't...
To nie moja sprawa, czyń swoją powinność, żołnierzu. Masz może jakiś nakaz, żołnierzu?
What?
Nakaz?
General Vaklu passed an edict giving the military broad...
Generał Vaklu wydał edykt pozwalający armii zatrzymać i przesłuchać każdego podejrzanego o zdradę.
It was specifically meant for us to pick up spies like this.
Możesz przedstawić jakieś dowody na potwierdzenie swoich oskarżeń? W sądzie się pobawimy teraz. Czemu tak naprawdę go zabieracie? Stanowisko dziennikarza to słaba przykrywka dla szpiega. Są znani ze swojej niedyskretności. No weźmiemy to, słaba przykrywka.
This is just because I try.
Enough out of you!
<clears throat>
Perhaps this traitor is more than an agent provocateur.
Może ten zdrajca jest więcej niż agentem wysłany przez Republikę w celu zmiany poglądów. Możesz przedstawić jakieś dowody?
That is classified military.
Spostrzegawczość. Ilu dziennikarzy już dzisiaj zgarnąć? Perswazja mocą. Dobra, spróbujemy może perswazja.
Men, let him go.
Naruszacie prawa. Sukces.
We'll be back with a court order. And you should watch yourself.
A ty lepiej na siebie uważaj. Styczność z takimi ludźmi
You don't want to be known for...
I don't know how to thank you.
jak on nie przyniesie ci chluby.
Eventually, they'll come back for me.
Wynoszę się z Iziz. Prawdopodobnie znowu po mnie przyjdą.
Back. Thank you.
Spokojnie, nie ma za co. Punkty jasnej strony mocy. Kolejne. <clears throat> Terlin tam jest niejaka. To jest żołnierz Onderonu. A co on ma za plecami?
Hey, what do you think you're doing?
Terminal ochrony.
This terminal is restricted to military
Co ty robisz? Okej, sorry. <laughs> Nie chciałem grzebać. <clears throat> Gdzie nie trzeba. Dobra, tu mamy jakichś ludzi. Terlin.
Please, Captain, help me.
<clears throat> Pomóż mi, moje dzieci i ja jesteśmy zdesperowani.
My children and I are desperate to get off of Onderon. Do you have an open starport visa?
Musimy opuścić Onderon. Czy masz ważną kosmiczną wizę? Co masz na myśli? To już twój problem, zejdź mi z drogi.
My husband was killed by General Vaklu's troops.
Co masz na myśli? Mój mąż został zabity przez żołnierzy generała Vaklu. Nasz dom został zajęty, a my wpędzeni.
We have seen many wars on Iziz, and I know war is coming.
Widzieliśmy już wiele wojen w Iziz i wiem, że kolejna się zbliża.
I want to spare my children from bloodshed.
Chcę uchronić moje dzieci od rozlewu krwi.
The military is divided, some supporting the Queen, others supporting General Vaklu.
Skąd wiesz, że wojna nadchodzi? Wojsko jest podzielone. Niektórzy wspierają królową, inni generała Vaklu. Ich argument za odłączeniem się od republiki stają się coraz bardziej brutalne i upubliczniane z każdym dniem.
Arguments over seceding from the Republic become angrier and more public every day. General Vaklu has said that if the Queen doesn't rule with the consent of the people, she has no right to the throne.
Generał Vaklu powiedział, że królowa nie rządzi za pozwoleniem ludu, więc nie ma prawa do tronu. Może dojść do krwawych rozruchów. Perswazja. Jeśli oczekujesz mojej pomocy, powiedz mi prawdę.
My husband, he was part of the Iziz Council.
Był stanowczym stronnikiem królowej i republiki.
He was a strong supporter of the Queen. Over time, he became convinced that Vaklu was trying to kill Queen Tali.
Po pewnym czasie domyślił się, że generał Vaklu chce zabić królową. On próbował zabić Vaklu, by chronić królową.
Her conspiracy was discovered, and he was shot during the arrest. What he did was wrong.
Okej.
Please, help us.
Proszę, pomóż nam, nikt inny tego nie zrobi. Zobaczę, co da się zrobić. Okej. Możemy jej dać swoją wizę i po problemie sobie jakoś poradzimy. <clears throat> Dobra, jakiś tolas.
You have the look of someone To adversity.
Masz oczy kogoś, kto przywykł do niepowodzeń.
Cut above the rabble around here.
Kogoś doświadczonego bardziej niż tutejsza hałastra.
I have a business proposition for you.
Mam dla ciebie propozycję współpracy.
Everyone around here begs and pleads night and day for open starport visas.
Każdy tutaj biega lub prosi o kosmiczną błaga.
Very touching how well they act out their lies.
Proszę jesteś...
Or true, I offer you 2,000 credits if you find an open starport visa.
Twarda waluta. Oferuję ci 2000 kredytów, jeśli znajdziesz mi ważną wizę kosmiczną. Nie znajdziesz lepszej oferty. Kosmiczna wiza wydaje się być wartościowym towarem. Z pewnością ktoś zapłaci więcej. Kto zamierza zrobić z kosmiczną wizą?
Does it matter? Truly matter? No. I have no sad story. I just know people who will pay a great deal for an open starport visa.
<clears throat> Okej. Kosmiczna wiza wydaje się być wartościowym towarem.
I only know of one person who might offer something comparable. And what's going on? There's only one thing ultimately more important than money.
Jest tylko jedna rzecz, ostatecznie ważniejsza niż kredyty.
That's your life.
Jest to twoje życie.
She's trouble.
Ona ma kłopoty, nie zawierałbym z nią interesu.
I wouldn't deal with her. I want nothing to do with her.
Kim ona jest? Nie chcę mieć z nią nic wspólnego.
You want to get involved with that sort of person.
Jeśli chcesz się związać z osobą taką jak ona, będziesz musiał sam to wyjaśnić. Czy możemy porozmawiać o czymś innym?
No, I don't think so. It's really very simple. We don't.
Okej, nie, ja bym wolał jej dać.
Captain, you're back.
Czy możesz powiedzieć twoją historię? Nie ma nic dla ciebie, muszę już iść.
My husband was killed.
Czy możesz mi opowiedzieć swoją historię?
We have seen many.
No, dobra. Czyli to samo, co już było.
Over the complete.
Zobaczę, co da się zrobić. Może będzie się dało jeszcze zdobyć gdzieś jakąś wizę kolejną. Kleki plac. Obywatel Iziz. Hologram wiadomości.
In the Council of Lords today, Lord Dashiell recommended special commendation for Colonel Tobin due to his brilliant command of our armada in the skies above Onderon.
Dzisiaj na posiedzeniu Rady Lordów Lord Dashiell zalecił specjalną pochwałę dla pułkownika Tobina za jego genialne dowodzenie naszą armadą w przestrzeni.
Without him, Lord Dashiell said, the Republic attack would surely have done more damage.
Bez niego, mówi Lord Dashiell, atak Republiki wyrządziłby więcej szkód.
Tobin is one of Isis's greatest heroes and deserves recognition.
Tobin jest jednym z największych bohaterów Iziz i zasługuje na uznanie. Okej. Zasługuje na uznanie. Dobra, tutaj nic nie ma.